Warunki na Szczelińcu zrobiły się już nieco bardziej surowe i już takiego komfortu, jaki był nie tak dawno, już nie ma. Mamy tak, minus 9 stopni, 800 metrów, natomiast do przejścia jeszcze 11 km, więc na szczęście jesteśmy dobrze ubrani i to nam daje komfort i poczucie bezpieczeństwa. Więc maszerujemy dalej.